Pierwsza połowa meczu Polonii Warszawa z Górnikiem Zabrze była bezbarwna. Akcje podbramkowe można było policzyć na palcach jednej ręki. Groźniejsze stworzyli gospodarze, ale najpierw Wędzyński minął się z piłką, a zaskakujący strzał Tica trafił w słupek. W trzydziestej minucie kibice doczekali się bramki, ale dla gości.
Pierwsza bramka, którą strzeliłem, był to, był to wolny. Szybka akcja rozegrana po lewej stronie. Piotrek, znaczy Kubik przeskoczył nad piłką, Piotrek zagrał mu w tempo, wrzutka wzdłuż bramki i taki ślizgiem weszłem i zdobyłem pierwszą bramkę na jeden zero. No.
W czterdziestej trzeciej minuty, minucie była szybka kontra, po której Rysiu Ostromecki wszedł w pole karne, został sfaulowany. No ja wykonywałem rzut karny, no i strzeliłem bardzo pewnie. Bramkarz poszedł w prawo, ja strzeliłem w lewo. Tak było.
Wynik jeden do jednego utrzymał się do przerwy. W drugiej, znacznie żywszej połowie znów więcej z gry mieli poloniści. Pod bramką Bębna zabrakło jednak skuteczności. Dziś popisywał się nią Bogusław Cygan.
Później druga akcja, która poszła prawą stroną, dostałem podanie Trzyja Zagórskiego, przyjąłem na pierś, znalazłem się w sytuacji sam na sam, no i nad bramkarzem Rutkowskim puściłem piłkę. I
Ostatnie pół godziny to nieustanny atak dążących do wyrównania gospodarzy. W sześćdziesiątej czwartej minucie indywidualna akcja Lesiaka, ale jego strzał bez problemów obronił Bęben. Minutę później fatalnie spudłował Stromecki. Mimo jeszcze kilku dogodnych sytuacji, polonistom nie udało się doprowadzić do dogrywki. Szkoda, bo awans Czarnych Koszul byłby miłym prezentem na osiemdziesięciolecie sekcji piłkarskiej kolejowego klubu. dwa do jednego wygrał Górnik i to piłkarze z Zabrza zagrają w jednej ósmej Pucharu Polski. Obaj trenerzy dość zgodnie ocenili to spotkanie.
Polonia napędziła nam wiele strachu w dzisiejszym spotkaniu. Jest to zespół, który ma aspiracje pierwszoligowe i moim zdaniem uzasadnione. Jak ja oceniam mój zespół? Przede wszystkim słabo w pierwszej połowie, za mało gry bez piłki, brak zdecydowania, za dużo swobody mieli zawodnicy drugiej linii Polonii i to spowodowało to, że kilka sytuacji bramkowych Polonia miała. No w drugiej połowie było trochę lepiej pod tym względem. Większa dyscyplina taktyczna, przede wszystkim w grze obronnej i no, szybkie kontry, no i skuteczność Cygana spowodowało to, że wygraliśmy to spotkanie.
Pierwszą połowę zagraliśmy chyba zbyt pasywnie, zbyt asekurancko. Z obu stron gra była za mało agresywna. No natomiast w drugiej połowie już mogę być zadowolony z swojego zespołu. Stworzył więcej sytuacji bramkowych, no ale zabrakło nam takiego zawodnika, jakiego miał Górnik, Cygana, bo mieli w zasadzie, miał dwie sytuacje i dwie sytuacje wykorzystał i to przeważyło.